trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku doszło do tragicznego wypadku w Wodzisławiu Śląskim. Pięcioro nastolatków jadących Audi zderzyło się z Peugeotem jadącym z naprzeciwka, skręcającym w lewo. W wypadku zginęły trzy osoby w wieku osiemnastu i dziewiętnastu lat. Pozostałe dwie osoby znajdują się w szpitalu, przy czym dziewczyna w wieku siedemnastu lat znajduje się w stanie ciężkim. Audi zostało kompletnie rozbite, z pojazdów powypadały silniki, a jedno z kół znajdowało się kilkaset metrów od miejsca zdarzenia. Dopiero na drugi dzień pojawiła się informacja, że w wypadku brało udział Audi A cztery, a nie Audi A trzy, jak sądzono wcześniej. Kierującemu Peugeotem przedstawiono zarzut spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym poprzez nieumyślne naruszenie zasad ruchu drogowego. To czyn zagrożony karą do ośmiu lat pozbawienia wolności. Dwudziestoczterolatek trafił do aresztu. Kanał Bitwy Drogowe napisał dzisiaj do nas, że podejmie się rekonstrukcji zdarzenia.
Będziemy przeprowadzać analizę tego wypadku. Sytuacja nie jest tak jednoznaczna, jakby się niektórym wydawało.